Upatrując w tym szansę na rozwój miasta. Tymczasem w sprawie zagospodarowania terenów nadwiślańskich zrobiono bardzo mało. Dlaczego? Oto jak wygląda obecnie większa część nabrzeża Wisły. Dzikie chaszcze, krzewy zarastają brzegi rzeki. Mało który mieszkaniec miasta bez lęku zapuszcza się w te okolice. A przecież miejsce to mogłoby wyglądać zupełnie inaczej. Jak prezentowałyby się nadwiślańskie tereny oczyszczone ze zbędnej roślinności, możemy się przekonać, oglądając pobocze skarpy po prawej stronie drogi dojazdowej do mostu na Wiśle. Piękną plażę i możliwość oglądania panoramy miasta zawdzięczamy pracom porządkowym i renowacji wału przeprowadzanych przez rejon dróg krajowych w Puławach. Wycięcie zbędnej roślinności odsłoniło częściowo widok na oczko wodne i port puławski. Szkoda tylko, że widok ten, zwłaszcza od strony mostu, zasłaniają chaszcze rosnące w części należącej do gminy miasto Puławy. Krzewy i rudery, których nie brak na nabrzeżu, sprawiają, że przyjeżdżający do Puław od strony Radomia i Krakowa nie mają szansy dojrzeć ani kościoła na Górce, szkoły wyższej, ani żadnego z atrakcyjnych punktów w panoramie naszego miasta.
Mógłbym powiedzieć tak. Jak to by było miło, gdyby udało się tu posprzątać, tak żeby można było zobaczyć panoramę Puław. To bardzo by było sympatycznie, ale powiem inaczej. W wyniku zaniedbań i niechlujstwa władz miejskich, Rady Miasta, prezydenta miasta, mamy sytuację taką, jaką mamy. Mówimy tylko dużo o odwracaniu Puław do Wisły, organizujemy pikniki w krzakach i w pokrzywach, a nie wykonujemy konkretnych prac.
Pół roku temu Puławska Izba Gospodarcza zwróciła się do prezydenta z propozycją wspólnej organizacji ogólnopolskiego konkursu na projekt Bulwaru Nadwiślańskiego oraz z wnioskiem o niezwłoczne przystąpienie do oczyszczania terenu nabrzeża Wisły. Propozycja ta do dnia dzisiejszego pozostała bez odpowiedzi. Wielka to szkoda dla miasta. Teren ten po uporządkowaniu mógłby być bardzo interesujący dla inwestorów. Prócz bulwaru i portu wzdłuż nabrzeża Wisły mogą powstać hotele, kawiarenki, miejsca rekreacji. Tymczasem zamiast imponującej panoramy wizytówką miasta są dla podróżnych opuszczone i zrujnowane zabudowania. Puławscy przedsiębiorcy próbowali także interweniować w sprawie poprawy bezpieczeństwa na skrzyżowaniu ulic Zielonej i Głębokiej przez wprowadzenie na tym odcinku sygnalizacji świetlnej. Zarząd Dróg Wojewódzkich w odpowiedzi na pismo PIG-u argumentuje, że postawienie świateł w żaden sposób nie poprawi sytuacji.
My występujemy tutaj właściwie w dziwnej roli, bo zastępujemy Urząd Miasta w tych działaniach. Taka odpowiedź nas nie satysfakcjonuje. 2004-2006 to już jest różnica 3 lat, czyli my chcielibyśmy, żeby to było zrobione w najbliższych latach. A ponadto takie stwierdzenie, że sygnalizacja sytuacji nie poprawi, jest nie do przyjęcia, dlatego że o ile ona nie zmieni, z tym się trzeba zgodzić, o ile nie zmieni Sytuacji jadących ulicą Zieloną, bo dla nich ona się nie zmieni, to zdecydowanie poprawi sytuację dla wjeżdżających z ulicy Głębokiej.
Większość kolizji na tym skrzyżowaniu miała miejsce z powodu nieudzielenia pierwszeństwa wjazdu na skrzyżowanie z ulic podporządkowanych, to jest z Głębokiej i Skowieszyńskiej. Gdyby była tu sygnalizacja świetlna, czerwone światło powstrzymałoby kierowców, którzy wbrew przepisom wyjeżdżają na ulicę Zieloną.